Witaj w kolejnym odcinku naszego podcastu. Dziś zabiorę Cię w niezwykłą podróż przez świat kobiecych historii, legend i cudów, świat, w którym wiara spotyka się z codziennym doświadczeniem macierzyństwa. Porozmawiamy o świętych, którzy od wieków towarzyszyli kobietom w najtrudniejszych chwilach życia, gdy nie mogły doczekać się dziecka, gdy z drżeniem serca przeżywały czas ciąży, gdy stawały twarzą w twarz z bólem porodu i trudami połogu. Dowiesz się, do kogo modliły się kobiety, które przez lata nie mogły zostać matkami. Opowiem Ci, kim była święta Małgorzata Antiocheńska i dlaczego jej legenda tak mocno kojarzy się z porodem. Posłuchasz o świętej Brygidzie, która łączyła macierzyństwo z mistyką, i o współczesnej patronce świętej Giannie Beretcie Molla, lekarce, która oddała swoje życie za życie dziecka. A to wszystko uzupełnimy historiami niezwykłych miejsc polskich sanktuariów, do których od stuleci pielgrzymują kobiety proszące o dar macierzyństwa, o szczęśliwe rozwiązanie i zdrowie dla swoich dzieci. Jeśli chcesz poznać te opowieści i odkryć duchowy świat świętych patronek życia, zostań ze mną. Ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Czy zastanawialiście się kiedyś, do kogo zwracały się kobiety w czasach, gdy nie było lekarzy, antybiotyków i szpitali? Wyobraź sobie średniowieczną izbę. Kobieta w ciąży leży na ławie, obok czuwa położna, mąż nerwowo krąży przed drzwiami. Nie ma znieczulenia, nie ma medycyny. Jest strach i nadzieja. Nadzieja w małym obrazku z wizerunkiem świętej, w relikwii przywiezionej z pielgrzymki, w szeptanej modlitwie. Święta Małgorzato, ratuj. Od wieków kobiety szukały wsparcia u świętych patronek życia, tych, które znały ból, cierpienie i nadzieję. To one stały się orędowniczkami w trudnych chwilach, od bezpłodności, przez oczekiwanie dziecka, aż po poród i połóg. Na początku tej opowieści trzeba wspomnieć o postaci szczególnej, o świętej Annie, matce Maryi i babci Jezusa. Choć o jej życiu nie czytamy w Ewangeliach, to od najdawniejszych wieków cieszy się ogromnym kultem. Według tradycji Anna długo nie mogła doczekać się potomstwa. Razem ze swoim mężem Joachimem przez lata prosili Boga o dziecko. Ich prośba została wysłuchana dopiero w późnym wieku, gdy Anna urodziła Maryję. To doświadczenie sprawiło, że już w pierwszych wiekach chrześcijaństwa zaczęto czcić ją jako patronkę kobiet bezdzietnych i tych, które pragną macierzyństwa. W Polsce kult świętej Anny jest niezwykle silny. Wystarczy wspomnieć Górę Świętej Anny na Śląsku, jedno z najważniejszych sanktuariów w naszym kraju. Co roku tysiące pielgrzymów, w tym wiele kobiet i małżeństw, przybywa tam, by prosić o dar poczęcia i o szczęśliwe życie rodzinne. Ale nie tylko Śląsk, niemal każde większe miasto w Polsce ma kościół pod jej wezwaniem. Najsłynniejszy to oczywiście Kościół Akademicki Świętej Anny w Warszawie, gdzie od setek lat młodzi ludzie modlili się o mądrość i dobre wybory życiowe. Święta Anna to nie tylko patronka matek i kobiet pragnących dziecka. W ludowej tradycji wzywano ją także jako patronkę panien szukających męża.
W dawnych modlitwach powtarzano słowa: Święta Anno, daj mi dobrego pana, czyli dobrego męża. Do dziś w niektórych regionach dziewczęta proszą ją o szczęśliwe małżeństwo i rodzinę. To pokazuje, jak szeroko pojmowany był jej kult od początków życia rodzinnego aż po macierzyństwo i opiekę nad dziećmi. Niemniej ważna w tej opowieści jest święta Elżbieta, matka Jana Chrzciciela. Jej historia zapisana jest na kartach Ewangelii. Całe życie uchodziła za bezpłodną. W czasach biblijnych to był ogromny dramat, bezdzietność uważano wręcz za hańbę i przekleństwo. Elżbieta i jej mąż Zachariasz byli ludźmi sprawiedliwymi, wiernymi Bogu, a mimo to ich życie upływało w ciszy i smutku. I właśnie wtedy, gdy po ludzku wydawało się już za późno, stało się coś niezwykłego. Anioł zwiastował Zachariaszowi, że Elżbieta pocznie syna Jana, który stanie się prorokiem i poprzednikiem Mesjasza. Ewangelia opowiada, że kiedy Maryja, już brzemienna z Jezusem, przyszła odwiedzić swoją krewną, dziecko w łonie Elżbiety poruszyło się z radości. To jedno z najpiękniejszych spotkań kobiet w całej Biblii. Dwie matki, dwie krewne, dwie kobiety, które doświadczyły cudownego macierzyństwa, choć każda inaczej. Maryja jako dziewica, Elżbieta jako ta, która była bezpłodna i w podeszłym wieku. Dla wielu kobiet Elżbieta stała się symbolem nadziei, bo nawet gdy wydaje się, że jest już za późno, wciąż może wydarzyć się cud. Jej historia była przez wieki powtarzana jako przypomnienie, że życie nie kończy się wraz z wiekiem, że nadzieja nigdy nie gaśnie. Kiedy kobieta już poczęła dziecko, jej troski nie znikały, wręcz przeciwnie. Od pierwszych miesięcy ciąży aż do dnia porodu towarzyszył jej lęk, czy dziecko się urodzi? Czy ja przeżyję? Czy będę miała siłę? W tych chwilach szczególnego znaczenia nabierały patronki ciąży święte, które miały otaczać ochroną zarówno matkę, jak i jej nienarodzone dziecko. Najbardziej znaną i zarazem jedną z najpiękniejszych postaci była święta Małgorzata Antiocheńska. Legenda o niej jest niezwykła. Gdy strażnicy wrzucili ją do lochu, nagle pojawił się smok i połknął ją w całości. Wszystko wydawało się stracone, a jednak Małgorzata nie poddała się. Znak krzyża, który miała przy sobie, rozdarł brzuch potwora i uwolnił ją całą i zdrową. Dla średniowiecznych kobiet ta legenda była jak zwierciadło ich własnych przeżyć. Poród bywał porównywany właśnie do walki ze smokiem bólu, cierpienia i ryzyka śmierci. A krzyż, który ocalił Małgorzatę, stawał się symbolem, że także rodząca może przejść przez tę walkę zwycięsko. Wierzono, że wystarczy modlić się do Małgorzaty, a jej obecność ochroni zarówno matkę, jak i dziecko. W wielu miejscach Europy kobiety nosiły przy sobie medalik z jej wizerunkiem, a nawet kładły go na brzuchu podczas porodu. Zdarzało się, że w czasie rozwiązania czytano fragmenty jej żywotu, wierząc, że słowa świętej dodadzą sił i odwagi.
Drugą ważną patronką była święta Brygida Szwedzka. W odróżnieniu od Małgorzaty, której historia tonie w legendach, Brygida to postać historyczna, żona, matka ośmiorga dzieci, a potem zakonnica i mistyczka. Z jednej strony była kobietą, która znała codzienne trudy macierzyństwa, z drugiej miała wizje mistyczne i była doradczynią papieży. Kobiety modliły się do niej, bo wiedziały, że ona rozumie wszystko, i ból porodu, i radość macierzyństwa, i lęk o dzieci. W ikonografii przedstawia się ją często z rodziną, co podkreśla, że świętość i macierzyństwo nie są sprzeczne. Brygida pokazuje, że bycie matką nie przeszkadza w duchowości, przeciwnie, może być jej źródłem. Ale nie tylko kobiety stawały się patronkami macierzyństwa. W tym kontekście nie można zapomnieć o świętym Gerardzie Majella, włoskim redemptoryście z osiemnastego wieku, który już za życia słynął z cudów i niezwykłej wrażliwości wobec cierpienia kobiet. Choć sam nie był ojcem ani lekarzem, stał się jednym z najważniejszych patronów matek oczekujących dziecka, rodzących i przeżywających trudne ciąże. Legenda mówi, że kiedy Gerard był jeszcze młodym zakonnikiem, pewna kobieta znalazła jego chusteczkę i zatrzymała ją jako pamiątkę. W czasie trudnego porodu przycisnęła tę chustkę do serca i szczęśliwie urodziła dziecko. Wieść o tym wydarzeniu szybko rozniosła się po całych Włoszech. Od tamtej pory kobiety wzywały świętego Gerarda w czasie ciąży i porodu, prosząc go o opiekę. Gerard stał się więc patronem, do którego zwracają się kobiety w najtrudniejszych chwilach macierzyństwa. W wielu miejscach można spotkać specjalne nowenny i modlitwy do niego. Jego życie, choć krótkie, gdyż zmarł mając zaledwie dwadzieścia dziewięć lat, było pełne cudów i niezwykłych wydarzeń, które pokazywały jego głęboką więź z Bogiem. Dziś, w sanktuarium świętego Gerarda w Materdomini we Włoszech, tysiące kobiet zostawia podziękowania i świadectwa cudów. Na ścianach klasztoru wiszą setki białych ubranek dziecięcych, symbol wdzięczności matek, które doświadczyły jego pomocy. Także w Polsce obecny jest jego kult. Na przykład w Lubaszowej koło Tarnowa, gdzie znajduje się sanktuarium świętego Gerarda, pielgrzymują pary pragnące potomstwa, kobiety w ciąży i całe rodziny. Święty Gerard do dziś pozostaje symbolem nadziei tego, że w najtrudniejszej chwili porodu kobieta nie jest sama, że obok niej stoi patron, który rozumie jej lęk i wstawia się u Boga za nią i jej dzieckiem. W polskiej tradycji ludowej brzemienne kobiety wzywały także świętą Zofię, której imię oznacza mądrość. Uważano, że chroni ona kobiety w czasie ciąży, a także daje siłę w trudnych chwilach oczekiwania. Z kolei w niektórych regionach patronką kobiet oczekujących dziecka była święta Felicyta, rzymska męczennica, która sama miała siedmiu synów. Jej odwaga w obronie wiary stawała się dla matek symbolem odwagi wobec bólu i cierpienia.
Nie można zapomnieć także o świętej Urszuli, która w części Europy była wzywana jako patronka dziewcząt i młodych kobiet. Wierzono, że opiekuje się także tymi, które oczekują pierwszego dziecka. Wszystkie te patronki, Małgorzata, Brygida, Zofia, Felicyta i Urszula, tworzyły swoistą duchową sieć ochrony. Kobieta wciąż mogła czuć, że nie jest sama, że otaczają ją święte, które same doświadczyły cierpienia i ryzyka, albo których legenda mówiła o niezwykłej sile i cudownym wybawieniu. Najtrudniejszym momentem dla kobiety w dawnych czasach był poród. To wtedy życie zarówno matki, jak i noworodka wisiało na włosku. Statystyki były bezlitosne. W średniowieczu poród był jednym z najczęstszych powodów śmierci młodych kobiet. Nic dziwnego, że w tych chwilach modlitwa była równie ważna jak obecność położnej. Kobiety zwracały się do swoich niebiańskich patronek, prosząc je o wsparcie w godzinie bólu. Jedną z nich była święta Gertruda z Nivelles, żyjąca w siódmym wieku w dzisiejszej Belgii. Była zakonnicą i opatką, ale jej kult bardzo szybko rozprzestrzenił się daleko poza klasztorne mury. Wierzono, że Gertruda otacza szczególną opieką kobiety w połogu, czyli w trudnych pierwszych dniach po porodzie, gdy zdrowie matki i dziecka było najbardziej zagrożone. Matki szeptały do niej modlitwy, by przeżyć chwilę osłabienia i by ich dzieci rosły zdrowo. Jej imię pojawiało się w starych księgach modlitewnych obok wezwań o szczęśliwe rozwiązanie. Drugą patronką była święta Katarzyna ze Sieny, postać bardzo ciekawa. Mistyczka, stygmatyczka, doktor kościoła, ale w tradycji ludowej czczona jako opiekunka położnych. Dlaczego właśnie ona? Być może dlatego, że potrafiła łączyć duchowość z troską o ludzi, a jednocześnie była silna i odważna. To cechy, których potrzebowały kobiety towarzyszące przy porodzie. W dawnych czasach akuszerki często modliły się do Katarzyny, zanim weszły do izby rodzącej, prosząc o siłę, mądrość i spokój. Można powiedzieć, że Katarzyna była dla nich tym, kim dziś są patroni lekarzy czy pielęgniarek. Ale poród to nie tylko ból, to także początek karmienia. I tutaj pojawia się święta Agata, męczennica z Sycylii. Jej najbardziej rozpoznawalnym atrybutem są obraz brutalny, a zarazem mocny. To właśnie z tego powodu stała się patronką kobiet karmiących i tych, które uskarżały się na choroby piersi. Wierzono, że Agata rozumie ten ból i że potrafi zamienić cierpienie w siłę. Kobiety proszące o pokarm dla nowonarodzonego dziecka często kierowały modlitwy właśnie do Agaty. Do dziś w niektórych włoskich regionach w dniu jej wspomnienia piecze się bułeczki w kształcie piersi, nie tylko jako pamiątkę jej męczeństwa, ale także jako znak podziękowania za jej opiekę.
W Polsce w tradycji ludowej szczególne miejsce zajmowały też inne patronki. Święta Zofia, zwana mądrą opiekunką, bywała wzywana podczas trudnych porodów, zwłaszcza tam, gdzie kobieta czuła się samotna. Z kolei święta Felicyta z Rzymu, matka siedmiu synów, stawała się przykładem odwagi. Zniosła śmierć własnych dzieci, więc mogła wstawiać się za tymi, które bały się utraty życia w czasie porodu. Warto pamiętać, że w dawnych wiekach poród był nie tylko wydarzeniem rodzinnym, ale i religijnym. Obok położnej często czuwała starsza kobieta, która szeptała modlitwy i wezwania do świętych. Wierzono, że obecność Gertrudy, Katarzyny, Agaty czy Zofii jest równie ważna jak ręce, które odbierają dziecko. Patronki porodu i połogu miały więc dwie twarze. Z jednej strony były męczennicami i mistyczkami, które znały ból, cierpienie i samotność. Z drugiej stawały się bliskimi opiekunkami codzienności, które można było przywołać jednym zdaniem: Święta Agato, chroni mnie. Te modlitwy przetrwały wieki. W wielu regionach Polski do dziś zachowały się dawne pieśni i wezwania o szczęśliwe rozwiązanie. Niektóre rodziny przechowują je w zeszytach czy książeczkach do nabożeństwa jako cenną pamiątkę babek i prababek. To pokazuje, że kult patronki porodu to nie muzealny eksponat, to żywa tradycja, która nadal towarzyszy kobietom w ich najbardziej intymnych chwilach. Ale patronki życia to nie tylko odległe legendy i średniowieczne obrazy. To także ludzie, którzy żyli całkiem niedawno tak blisko nas, że możemy zobaczyć ich fotografie, przeczytać ich zapiski, a nawet porozmawiać z żyjącymi świadkami ich życia. Najbardziej znana z nich to oczywiście święta Gianna Beretta Molla, włoska lekarka i matka, która w latach sześćdziesiątych dwudziestego wieku stanęła przed dramatycznym wyborem. W czasie ciąży wykryto u niej nowotwór. Mogła podjąć leczenie, które ratowałoby jej życie, ale niosło ryzyko śmierci dziecka. Wybrała inaczej, poprosiła lekarzy, by ocalili przede wszystkim jej córeczkę. Gianna zmarła krótko po porodzie, a jej świadectwo stało się symbolem odwagi, poświęcenia i miłości macierzyńskiej. Dziś jest patronką matek w ciąży i kobiet, które stają przed trudnymi decyzjami medycznymi. Z kolei bliska nam, Polakom, jest błogosławiona Hanna Chrzanowska, pielęgniarka z Krakowa. Nie była męczennicą w tradycyjnym sensie, ale całe swoje życie oddała chorym, samotnym, opuszczonym. Organizowała domową opiekę nad przewlekle chorymi kobietami i matkami, które nie miały wsparcia. Dzięki niej wiele osób, także kobiet w trudnych sytuacjach rodzinnych, mogło poczuć, że ktoś się o nie troszczy. Hanna przypomina, że świętość rodzi się także z codzienności, z empatii, opieki, z miłości wyrażanej czynem. Można tu wspomnieć także świętą Matkę Teresę z Kalkuty, choć jej patronat jest szerszy. Była przecież symbolem troski o najbardziej opuszczonych kobiety, dzieci, sieroty, chorych.
W Indiach zakładała domy dla porzuconych kobiet i dla samotnych matek. Jej obecność pokazuje, że świętość nie zna granic ani języków, tam, gdzie jest cierpienie, rodzi się potrzeba bliskości. Warto też pamiętać o błogosławionej Marii Łempickiej, znanej jako Matka Maria Angustias od Najświętszego Sakramentu, która we Francji i Hiszpanii wspierała kobiety w trudnych ciążach i samotne matki. Na liście patronów życia można by też wymienić świętego Jana Pawła drugiego, który w swojej nauce wielokrotnie bronił życia od poczęcia aż po naturalną śmierć. Choć nie był patronem w sensie kobiecym, to jego nauczanie w sprawie godności życia uczyniło go orędownikiem rodzin i matek. Niektóre kobiety modlą się też do świętej Joanny d'Arc, nie w kontekście macierzyństwa, ale odwagi i siły. W trudach ciąży czy porodu jej obraz wojowniczki staje się metaforą odwagi potrzebnej do przetrwania bólu i lęku. Widzimy więc, że patronki życia to nie tylko dawne legendy. To także święte i błogosławione, które żyły blisko naszych czasów, kobiety w białych fartuchach, siostry zakonne, pielęgniarki, matki. Gianna Beretta Molla, Hanna Chrzanowska, Matka Teresa, każda z nich inaczej, ale wszystkie w ten sam sposób, przez miłość, troskę i poświęcenie przypominają, że świętość nie jest czymś odległym. To droga, którą można iść także dziś, w świecie nowoczesnej medycyny i technologii. Gdy kobieta czeka na dziecko albo przeżywa ból choroby, nadal szuka tej samej obecności i modlitwy, jak jej poprzedniczki sprzed setek lat. Historie świętych to jedno, ale drugim świadectwem są miejsca, w których ich kult żyje do dziś. Sanktuaria, do których kobiety i rodziny pielgrzymują, prosząc o potomstwo, o szczęśliwy poród, o zdrowie dzieci. Na Pomorzu szczególnym miejscem jest Matemblewo pod Gdańskiem, sanktuarium Matki Bożej Brzemiennej. Legenda mówi o mężczyźnie, który spiesząc po pomoc dla rodzącej żony, spotkał w lesie tajemniczą niewiastę w stanie błogosławionym. Zapewniła go, że żona i dziecko przeżyją i tak się stało. Dziś kobiety modlą się tu o dar macierzyństwa, a w domu samotnej matki obok sanktuarium znajdują wsparcie te, które zostały same. Co roku piętnastego sierpnia z Gdańska Oliwy wyrusza pielgrzymka do Matemblewa, pełna modlitwy, śpiewu i nadziei. Nie można też zapomnieć o Jasnej Górze w Częstochowie. Czarna Madonna, choć czczona przez cały naród, ma szczególne miejsce w sercach kobiet. To przed jej wizerunkiem matki modlą się o zdrową ciążę, szczęśliwy poród i siłę do macierzyństwa. Na Dolnym Śląsku niezwykłe jest Bardo Śląskie i znajdujące się tam sanktuarium Matki Bożej Strażniczki Wiary. Od wieków uważane za miejsce cudów i uzdrowień, stało się także przestrzenią modlitwy matek i kobiet oczekujących dziecka. W Skępem, w sanktuarium Franciszkanów, regularnie odbywają się nabożeństwa w intencji małżeństw pragnących potomstwa. To jedno z nielicznych miejsc w Polsce, gdzie modlitwa o dar macierzyństwa jest tak wyraźnie obecna w kalendarzu duszpasterskim. Na Dolnym Śląsku wyróżniają się też Wambierzyce, zwane Śląską Jerozolimą.
Tu Maryję czci się jako królową rodzin i to właśnie rodziny, często w kryzysie, pielgrzymują tu, by powierzać jej swoje troski. W północnej Polsce szczególne miejsce zajmuje Święta Lipka, barokowy cud, w którym legenda o figurce znalezionej przez drwala spotkała się z tradycją uzdrowień. Dziś to sanktuarium pełne jest próśb o zdrowie i szczęśliwe życie rodzinne. Nie można pominąć także Kalwarii Zebrzydowskiej, wpisanej na listę UNESCO. To sanktuarium nie jest tylko miejscem modlitwy, to całe miasto dróg krzyżowych i kaplic. Tu modlitwa staje się pielgrzymką w krajobrazie, a kobiety i rodziny od wieków powierzają Matce Bożej swoje troski i nadzieje. Podsumowując, warto powiedzieć, że od bezpłodności po połóg, od małych wiosek po wielkie sanktuaria, każda trudność kobiecego życia miała swojego patrona i miejsce, w którym można było znaleźć nadzieję. Święte kobiety, które znały cierpienie i ból, stały się orędowniczkami matek. Sanktuaria od Matemblewa po Jasną Górę przypominają, że wiara i nadzieja zawsze szły razem z doświadczeniem życia. I choć dziś mamy nowoczesną medycynę, kobiety wciąż modlą się do tych samych świętych. Bo strach przed utratą życia, radość oczekiwania i nadzieja na dziecko to doświadczenia, które nie zmieniły się od wieków. Święci patroni życia pokazują nam jedno, że w najtrudniejszych chwilach człowiek nigdy nie jest sam. Dziękuję za to, że byłeś ze mną w tej podróży przez historię świętych patronów życia od bezpłodności, przez czas ciąży, aż po chwilę porodu i połogu. Mam nadzieję, że te opowieści były dla Ciebie inspiracją i że pokazały, jak wielką siłę od wieków dawała kobietom wiara i obecność świętych. To nie koniec naszych spotkań. W kolejnych odcinkach zabiorę Cię w świat innych świętych, sanktuariów i niezwykłych tradycji, które przez wieki kształtowały duchowe życie wierzących. Jeśli chcesz, aby te historie towarzyszyły Ci na bieżąco, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić następnych odcinków. Do usłyszenia wkrótce i niech ta podróż w świat tajemnic wiary trwa jak najdłużej.